Witajcie moi drodzy, tym razem krzyż celtycki. Lecimy z krzyżem celtyckim na pracę. Osoba, która ma problem z pracą, ma problem z brakiem motywacji do pracy, z wypaleniem zawodowym. Nie wiem, czy to się nagrywa w ogóle, bo jest straszne spowolnienie obrazu. No nic, jak się nie nagrywa, to trudno. Ale krzyż celtycki zostanie rozłożony, tak czy siak. Eee, pytanie o pracę. Co z moją pracą? Co mam zrobić z tym tematem? Gdzie się ruszyć? Co mi może przeszkadzać? Jakie mogę mieć własne blokady? Lecimy krzyż celtycki. Karty oczy-, pooczyszczane, bo ja nimi dużo wczoraj pracowałam, więc poprzesuwam jeszcze tutaj te, te kamole i jedziemy. Krzyż celtycki, żebym się znowu nie walnęła. Przełożę może jeszcze raz. Dobra. Ty w obecnej sytuacji, co ma na ciebie wpływ, co jest w podświadomości, co jest w przeszłości, co jest w głowie, najbliższa przyszłość, twoje lęki i obawy, otoczenie i z czym wychodzisz. No, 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 no. Eee, ja się przesunę. Jeszcze tak. Ty w tej sytuacji i to, co ma na ciebie wpływ, mamy tutaj pazia kielichów i dwójkę kielichów, czyli całkiem energia emocjonalna, może trochę za bardzo emocjonalna, może, yy, może w tej pracy ty byś bardziej chciała tutaj się spełniać twórczo, kreatywnie, tworzyć jakieś nowe wyzwania, jakieś e- emocjonalnie, żeby ci ta praca więcej dawała spełnienia, żeby, żeby tak było trochę magiczniej, trochę niezwyklej. Tu mamy rybę w pucharze, on na nią patrzy, to jest taki, taki paź marzyciel, taki po prostu chłopiec w ogóle, em, chłopiec w ogóle taki pragnący, pragnący fantazjowania z, nale-, znaczy z, z naleciałością, ze wzmocnieniem energii dwójki pucharów. Dwójka pucharów to jest spełnienie, po prostu połączenie doskonałe i, i w ogóle jakby, jakby mega pozytywna karta. Więc tak jakby to jesteś ty w tej sytuacji, no ty w tej sytuacji, a mówisz, że problem jest z pracą, więc ewidentnie to jest to, kim ty jesteś, w czym ty jesteś, no i coś nam tutaj się nie do końca zgadza. W nieświadomości mamy równomierność dawania i brania w odwrocie, czyli tak jakby trochę finansowa sprawa, trochę spełnienie zawodowe, stabilna posadka, kreatywny rozwój. Praca jakaś taka powiedzmy tylko po to, że, przepraszam, właśnie opłacić rachunki i praca marzeń.
Tak jakby pod, podwójność tej sytuacji w odwrocie, czyli tak jakby jest Ci ciężko pogodzić się z tym, że może Twoja praca nie do końca daje Ci teraz spełnienie mm, takie właśnie emocjonalne. Może ta praca jest po prostu nudna i dla Ciebie i teraz Cię męczy i nie możesz tego wybalansować, wypośrodkować. Wpływ z przeszłości. Wpływ z przeszłości mamy tutaj jakąś taką nostalgię, jakiś taki klimat, że kiedyś tak było. Że kiedyś to miałaś, że kiedyś czułaś w tej pracy więcej spełnienia, że w tej pracy czułaś bardziej to, że, że ona cię kreatywnie rozwijała i w jakiś sposób tak, no można powiedzieć, dawała też te emocjonalne tutaj pazio, paziowe, kielichowe uniesienia. I, i sięgasz do tego, do tego pamięcią cały czas, rozpamiętujesz nawet można powiedzieć i to powoduje cał, cały konflikt i problem, bo w głowie mamy ósemkę mieczy. Ósemka mieczy, uwikłanie, spętanie, uwięzienie i brak widzenia możliwości wyjścia z sytuacji. Ta praca cię więzi, zamyka ci po prostu te oczy tutaj zawiązane i ty się w tej pracy męczysz. I to masz w głowie. Więc tak jakby jak masz zmienić, jak masz wykrzesać z siebie te, to, co tak naprawdę mogłabyś w tej pracy mieć, czy miałaś w przeszłości, jeżeli w głowie jest po prostu uwięzienie i uwikłanie we własnych myślach i w tym podejściu teraz, że ta praca to już w ogóle jest do dupy. Yy, bo to masz w głowie. Yy, sytuacja najbliższa, najbliższa przyszłość i teraźniejszość. Yy, dwójka mieczy, no czyli jesteś na rozdrożu, stoisz w rozkroku. Stoisz w rozkroku, wymaga to od ciebie dużego wysiłku, bo mi się w tej karcie właśnie bardzo podoba to wyobrażenie, że ona trzyma te miecze bardzo ciężkie w ogóle w górze i tak je utrzymuje, ale jaki to jest ogromny dla niej wysiłek, przecież to są po prostu w ogóle stalowe, ciężkie miecze, ona tutaj stoi i tak naprawdę jesteś, jesteś w tym rozkroku przed jakby nie podoba mi się ta praca, muszę w niej być. Tak jakby po pierwsze, dlaczego musisz? Może, nie wiem, brakuje Ci teraz y, możliwości zmiany pracy, może to są Twoje lęki, może po prostu nie widzisz, że taka opcja mogłaby być, bo to jest w Twojej głowie. Chciałabyś czegoś innego, chciałabyś czegoś bardziej emocjonalnego, spełniającego, tutaj to widzimy, no ale tak jakby nie możesz się zdecydować, jaki ruch wykonać. Zawieszenie, zatrzymanie, brak decyzyjności, który powoduje cierpienie, który powoduje to, że jesteś i się męczysz. E, Twoje lęki, obawy. Króla buław tutaj mamy. Nie wiem do końca, jak interpretować króla buław w lękach i w obawach, bo generalnie król buław to jest, to jest taka całkiem dobra męska energia, natomiast może, może ten król buław mówi nam tutaj o tym, że Boisz się porwać z motyką na słońce. Może to jest dla Ciebie za bardzo przytłaczająca energia, może to jest dla Ciebie za dużo, może nie widzisz się właśnie w roli takiego króla buław, może nie widzisz się w takiej roli. Może to jest dla Ciebie w jakiś sposób nieosiągalne. Yy, może boisz się sparzyć, bo to jest też ognista karta. Może boisz się tego, że yy, yy, podejmiesz jakieś ryzyko, podejmiesz jakieś działanie, no ale nie uda się, tak? I, i tak jakby ten król po prostu skaże cię na, nie wiem, ścięcie głowy za to, że po prostu próbowałaś i, i po co zostawiałaś tą wygodną, ciepłą posadkę, skoro tutaj ten król buław jakby dzieli rządzi. Dzieli rządź mamy też tutaj bardzo w wpływach otoczenia, gdzie mamy kartę konfliktu, wojny, bitwy, e, takiego nieporozumienia. No tutaj zdecydowanie ludzie w Twoim otoczeniu mogą być z jednej strony tak, zmieniaj pracę, z drugiej strony zostań w tej pracy, nie wydziwiaj, nie cuduj. Tu jest konflikt pokazany ewidentnie, po prostu chaos totalny w otoczeniu, więc sugerowałabym raczej wyluzować, nie słuchać aż tak bardzo otoczenia, bo yy, nie do końca może to będzie sprzyjające, żebyś tutaj jakby doszła do konsensusu z, z tym, co masz zrobić i jak masz sobie z tym poradzić. W wyniku z kolei mamy siódemkę mieczy w odwrocie i dziewiątkę monet. Dziewiątka monet to jest tak naprawdę karta spełnienia i satysfakcji. Natomiast siódemka mieczy to jest karta... To jest karta nieczystych zagrywek, to jest karta takiego, takiego chęci zawłaszczenia dla siebie, ale trochę takim nieczyst, nieczystym zagraniem, nieczystym kosztem. Jako wynik czytałabym to uwaga na zbytnie, mm, zbyt drastyczne decyzje, które mogą spowodować to, że ty ciśniesz pracą w kąt i po prostu trochę jak ten król buław, którego się tak obawiasz, wybierzesz tutaj którąś z tych dróg, ale robiąc to w niewłaściwy sposób, jeżeli ta karta by była w, pro, w pozycji prostej. Natomiast w odwrocie to zwraca uwagę na to, że jeżeli przemyślisz te wszystkie rzeczy, jeżeli podejmiesz tą decyzję w uczciwy, fair sposób, na przykład wybalansujesz sobie to i tą równowagę tak jakby odnajdziesz w sobie i tak jakby dasz sobie też poniekąd prawo do tego, że zasługujesz na to, żeby mieć pracę, która przynosi spełnienie i satysfakcję, ale też no, może to nie będzie znowu praca marzeń i tak jakby pewien balans i taki złoty środek znajdziesz, to jest szansa na spełnienie i na, ym, i na, na taką satysfakcję. Tylko to powinno być w uczciwy sposób, przede wszystkim w uczciwy wobec samej siebie zrobione i, i decyzje podjęte nie w oparciu o tak jakby poczucie uwięzienia i uwikłania i um, ja zasługuję na coś lepszego i tego nie mam i jest mi źle, tylko pogodzenia trochę właśnie tych, e, tych dwóch stron tak naprawdę sytuacji, bo jesteś ewidentnie w sytuacji e, no, stagnacji, rozkroku pomiędzy tym, że jest źle i jest źle. I nie, że jest źle i jest nie wiadomo co po drugiej stronie. Więc no ciężka sprawa, ciężka sprawa, współczuję Ci sytuacji, ale myślę, że jest nadzieja. Tutaj to wyszła bardzo dobra karta. Tu wyszła bardzo dobra karta, tylko musisz być uważna na to, żeby faktycznie to nie było w jakiś taki pochopny raz sposób, a dwa taki trochę bez myślenia i raz o konsekwencjach, dwa o innych ludziach, trzy o też własnych jakichś celach, które może w jakiś sposób też sama po prostu sobie pogrzebiesz, dążąc do tego, tego spełnienia w pracy i, i jakby taki, taki, żeby te fantazje i ta marzycielskość tutaj cała w tym klimacie cię w jakiś sposób nie, nie przysłoniły ci oczu. Nie przysłoniły ci oczu, bo masz zawiązane oczy. W dwóch kartach nawet masz zawiązane oczy. Rozwiąż oczy. Rozwiąż oczy i podejmij decyzję. Albo poczekaj jeszcze z podjęciem decyzji. Nie musisz podejmować decyzji w tym momencie. Może jakaś decyzja się pojawi sama. Tylko bądź fair. Bądź fair. Nie zabieraj tych mieczy i nie spieprzaj po prostu z pola widzenia, tylko bądź fair. Weź odpowiedzialność za swoje decyzje i działaj. A jeśli nie działasz, to też jest jakaś decyzja. Pozdrawiam.